Pustynia jest piękna, jak się patrzy z daleka, albo jak jest piasek i wydmy. A tu był piasek przerośnięty krzakami przez 150 km. Przez 100 km po tankowaniu quad zużył 20 litrów paliwa i wyglądało na około 100-120 km przed metą, że mogę w ogóle na tym paliwie nie dojechać do mety, więc przez około 100 km odcinka jechałem na kropelce bokami, tak żeby łapać troszkę zielonego, trakcję, a nie grzebać się w śladach, które były po prostu bardzo grząskie i czołówka miała dużo lepiej, bo było o wiele mniej grząsko, o wiele mniej paliwa zużywała. Ja musiałem bardzo oszczędzać, bo wiedziałem, że mogę przyjechać na ostatkach paliwa i rzeczywiście oszczędzając przez ponad 100 km paliwo, dodając tylko tyle gazu, ile było konieczne i jeżdżąc bokami, przyjechałem na absolutnej resztce, może miałem 4 litry paliwa na mecie. Gdybym jechał głównym śladem większość czasu, a były to takie bumpy cały czas, to mogłoby mi po prostu zabraknąć paliwa, więc musiałem niesamowicie uważać, żeby jechać śladem trasy czy blisko, ale nie głównym założonym śladem, bo tam było grząsko. Jedynka, dwójka, bardzo rzadko można było wrzucić trzeci bieg. Niesamowicie ciężkie 100 kilkadziesiąt kilometrów, ale dojechałem, jestem zadowolony. Tracę trochę niestety codziennie w ostatnich dwóch dniach, trzech do liderów. Mam nadzieję, że będą wydmy i że będzie można pokazać jeszcze umiejętności jazdy po wydmach, po czystym piasku, a nie tylko po krzakach, krzewach i kamelgrasie na pustyni. Bardzo ciężki, wyczerpujący odcinek, tysiące przysiadów. Chyba nie zrobiłem w życiu tylu przysiadów, ile dzisiaj. Niemniej jestem zadowolony, bo utrzymuję się w czołówce, choć muszę przyznać, że sprawia mi to ogromny wysiłek, ogromny trud, żeby trzymać się cały czas blisko czołówki. Przyjechałem szósty albo siódmy na OS-ie, ale to mnie nie martwi. Gorzej, że trudno się strasznie wyprzedza. Zresztą jechaliśmy z kilkadziesiąt kilometrów z Andujarem i później on został gdzieś. Ja pojechałem swoim już tempem. Wydaje mi się, że mogłem troszkę przyspieszyć. Niemniej bardzo wyczerpujący odcinek i myślę, że wielu zawodników będzie go wspominało jako jeden z najcięższych w życiu.